Biblijne poczucie winy różni się znacząco od naszego codziennego użycia tego pojęcia. W Biblii wina jest obiektywnym stanem wynikającym ze złamania prawa Bożego. Łamiąc, wspomniane uprzednio, uzyskujesz po prostu status winnego. Paweł mówi o wszystkich winnych w stosunku do Bożego prawa, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Zaś Jezus odwrotnie określa swój status niewinnego słowami: któż z was może mi dowieść grzechu, winy? I teraz bardzo ważne, biblijne określenie winy nie określa jednak uczuć czy odczuć. Winnym albo się jest, albo się nie jest, ale nie można się czuć winnym albo czuć niewinnym, co jest powszechne pojęciowo i językowo w naszej rzeczywistości. Zapamiętaj tą różnicę. Jest za to w Biblii pojęcie wstydu, hańby, jakie się właśnie odczuwa z powodu tego, że jest się winnym. Ale to odczuwanie wstydu, hańby ma miejsce w opisach biblijnych w trzech przypadkach. Przypadek pierwszy. Odczuwa się wstyd, gdyż jest się winnym. Przypadek drugi. Odczuwa się wstyd, chociaż się jest niewinnym. I przypadek trzeci. Nie odczuwa się wstydu, pomimo tego, że winnym się jest. To uczucie wstydu powstaje zazwyczaj w obecności kogoś innego, gdyż to świadomość kogoś innego, kto coś wie i patrzy, konfrontuje mnie i ciebie z tym, że jestem winny lub tym patrzącym wydaje się, że ja jestem winnym i wtedy zaczynam odczuwać wstyd z powodu prawdziwej lub przypisanej mi winy. Ale można też być tak zdesperowany, można mieć tak przytłumione sumienie, że pomimo obiektywnej i wielkiej winy wstydu ktoś jakoś nie odczuwa. I teraz podsumowując te trzy przypadki odczuwania wstydu, należy powiedzieć, że i tu nieco zmienię ich kolejność. Odczuwanie wstydu, gdyż jest się winnym, jest zdrowe i pożądane. Nieodczuwanie wstydu, gdy jest się winnym, jest strasznie negatywne i patologiczne.
Zaś odczuwanie wstydu w okolicznościach, które wskazują na naszą winę, chociaż jej tak naprawdę nie ma, co prawda jest jakoś tam zrozumiałe, to jednak powinniśmy walczyć z takim uczuciem, gdyż może ono okazać się po prostu grzeszne. I tu przykład samego Jezusa, który będąc niewinnym poszedł na krzyż, który był największym nosicielem wstydu w epoce, gdyż wisieli na nim naprawdę winni ludzie. Patrząc na Jezusa, sprawcę i dokończyciela wiary, który zamiast doznać należnej mu radości, wycierpiał krzyż. Uważaj, nie bacząc na hańbę, i usiadł po prawicy tronu Bożego. On nie baczył na hańbę krzyża. Bacz więc ty, aby nie stać się niewolnikiem ludzkich opinii. Nie wstydź się czegoś, czego nie zrobiłeś, czego nie zrobiłaś. To droga wprost do prawdziwej winy przed Bogiem. I za to faktycznie będzie się trzeba przed Bogiem wstydzić.